Ogień, koniec spekulacji. Kaczorowska i Rogacewicz potwierdzili to oficjalnie. Dlaczego 7 ma być ich wielką zemstą na systemie? Maski dramatyczne tancerz. Dlaczego para, która według jurorów i głosów części widzów nie zasłużyła na finał najpopularniejszego tanecznego show w Polsce, właśnie dokonała niemożliwego i wyprzedała warszawski teatr w kilka minut? To nie jest tylko kolejna informacja o nowym projekcie artystycznym, to oficjalne potwierdzenie, że chemia, którą widzieliśmy na szklanym ekranie, nie była jedynie wyreżyserowanym chwytem pod publiczkę. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz właśnie przerwali milczenie i udowodnili, że ich kontrowersyjne usunięcie z parkietu Tańca z Gwiazdami było jedynie początkiem znacznie większej i bardziej intrygującej opowieści, która w marcu 2026 roku przeniesie się na deski teatrów w całym kraju. Od momentu ich pierwszego wspólnego kroku w telewizji było jasne, że ten duet nie pasuje do standardowych, ciasnych ram rozrywkowego formatu. Kaczorowska, ze swoją perfekcyjną, niemal matematyczną techniką i latami doświadczeń, oraz Rogacewicz, wnoszący do każdego układu aktorski dramaturgizm i rzadko spotykaną głębię, tworzyli mieszankę, która dla jednych była fascynująca, a dla innych zbyt teatralna i ambitna jak na niedzielny program do kotleta. Ich eliminacja, która wstrząsnęła mediami społecznościowymi i wywołała lawinę pytań o sprawiedliwość ocen, stała się paliwem do stworzenia czegoś, co można nazwać ich artystyczną zemstą na systemie. Projekt pod tytułem 7 to nie jest zwykłe show taneczne, jakich wiele. To 70-minutowa, intymna i momentami brutalnie szczera podróż przez 7 etapów wolności, namiętności i uzdrowienia, której Kaczorowska i Rogacewicz pozostają na scenie zupełnie sami. To niezwykle odważny ruch, pokazujący, że artyści w 2026 roku nie potrzebują już błogosławieństwa wielkich stacji telewizyjnych, by budować własną markę i przyciągać tłumy. Widowisko, którego premiera zaplanowana jest na 9 marca w warszawskim Garnizonie Sztuki, łączy sobie precyzyjną choreografię z fragmentami dialogów. To właśnie ten element teatralny, który w programie telewizyjnym bywał wytykany jako wada, tutaj staje się największym atutem. Pozwala on parze w pełni wykorzystać ich wspólny warsztat aktorski i taneczny, tworząc pełnowartościową narrację o spotkaniu dwojga ludzi, którzy próbują zacząć życie od nowa. Fakt, że bilety na pierwszy termin rozeszły się błyskawicznie, zmuszając organizatorów do natychmiastowego dodania występów w Szczecinie, Poznaniu czy Wrocławiu, jest bolesnym ciosem dla tych, którzy twierdzili, że ten duet nie ma siły przebicia poza telewizyjnym montażem. Kaczorowska i Rogacewicz potwierdzili to, o czym plotkowano od miesięcy. Ich współpraca ma charakter trwały i wykracza daleko poza ramy jednosezonowej przygody przed kamerami.
Widzimy tu narodziny nowego trendu, odrzuceni przez jury uczestnicy show tworzą własne, niezależne i, co najważniejsze, dochodowe formaty. Udowadniają tym samym, że realny warsztat i autentyczna sympatia widzów są warte znacznie więcej niż punkty od sędziów. Ta historia pokazuje, jak skutecznie można przekuć wizerunkową porażkę w komercyjny triumf, budując opowieść opartą na buncie przeciwko sztywnym regułom gry. Czy spektakl 7 stanie się nowym standardem w polskim teatrze muzycznym? Czy inne pary taneczne pójdą śladem Kaczorowskiej, walcząc o swoją podmiotowość poza światłem reflektorów Polsatu? Jedno jest pewne, w marcu 2026 roku oczy wszystkich będą zwrócone na warszawski garnizon sztuki. A wy, czy wybieracie się na to widowisko, by sprawdzić, czy ta legendarna chemia faktycznie broni się bez pomocy telewizyjnych efektów?